Witam serdecznie. Nazywam się Hubert Hafke i jestem już czwartym laureatem konkursu grupy Bergamot na scenariusz performance. Sprawa napisania scenariusza do performance dla grupy Bergamot to jest bardzo prosta sprawa, bardzo przyjemna sprawa. Można dostać darmowe piwo albo inną zachętę do napisania takiego scenariusza. W moim przypadku było to darmowe piwo, zresztą nie jedno, bo scenariuszy napisałem kilka, a wygrał tylko jeden. Także każdemu polecam napisać kilka, im więcej, tym lepiej. Mój scenariusz polegał na gryzieniu, w skrócie, jednej osoby przez drugą. Druga osoba też gryzła, ale kanapkę. I okazało się, że ten dziwny pomysł wygrał. Okazał się świetny. Jak mówię, sprawa jest bardzo prosta. Tak naprawdę najtrudniejszym elementem tworzenia takiego scenariusza jest to, co się teraz dzieje. To znaczy to, że jak się wygra, to trzeba nagrać taką zachętę dla innych. Zachęcam, tak, proszę bardzo, to jest moja nagroda, nie wiem, czy widać. Jest to prawdziwe złoto, zupełnie niesamowita rzecz. Bardzo mały, bardzo pojemny pendrive, super talent, 8 GB. Taką nagrodę może wygrać każdy, kto napisze scenariusz. A oprócz tego w wielkim finale konkursu do wygrania jest dysk twardy Intenso Memory Station 500 giga. I na pewno jest warty każdego wysiłku, żeby go zdobyć. Zwłaszcza jeśli ten wysiłek jest tak minimalny jak napisanie krótkiego, prostego scenariusza na performance dla grupy Bergamot.